Dzień dobry, drogie dzieciaczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dziś zrobimy fantastyczny gotycki utwór pod tytułem Join Me in Death zespołu HIM. Akordziki, jakie potrzebujemy do utworu. E duże, Fis duże, Gis małe, Dis małe i Cis małe. Bicie, jakiego będziemy używać, będzie to całe zwykłe, czyli dwa razy na dół, dwa razy do góry i na zmianę. Utwór dzielimy sobie na trzy części. Intro, motyw zwrotkowy i refren. Intro mamy tak, akordzik E, Cis małe i Gis dwa razy. I to powtarzamy całość trzy razy. To jest ten fragment z początku.
Baby, join me in death.
Trzeci raz.
Baby, join me in death.
I ostatni jest E i Fis. Druga część, jaką się musimy nauczyć, jest to motyw zwrotkowy. I mamy Gis, Dis, to jest trzy razy. Gis, Dis, Gis, Dis, Cis i Fis.
We are so young, our lives have just begun, but already we are considering escape from this world. And we've waited for so long for this moment to come. We're so anxious to be together, together in death. Whoa, whoa.
Ostatnią częścią, jaką się musimy nauczyć, jest to motyw refrenowy. I mamy E całe bicie, Cis całe bicie, Gis całe bicie. I za drugim razem Gis na całym biciu rozbijamy na dwa akordy. Mamy Gis, połówka tego naszego całego bicia, dwa razy na dół, raz do góry jest na Gisie, a reszta jest na do góry, na dół, do góry, na Fis duże. Czyli mamy połówka. Trzy razy tak samo mamy jak intro. Trzeci raz. I mamy E i Fis. Wujek se musi włosy poprawić, bo refren jest sexy, to wujek też musi być sexy.
Won't you die tonight for love? Baby, join me in death. Won't you die? Baby, join me In death. Won't you die tonight? Baby, join me in death.
I drogie ciaszki, to byłoby na tyle w dzisiejszej piosence. Mam nadzieję, że wam się spodobała. Na razie trzymajcie się. Super piosenka, każdy niech se posłucha, każdy niech se śpiewa mistrzostwo wszechświata.